Kibice zauważyli, że, że, że widać, bije od was ta pozytywna atmosfera z szatni, więc, więc myślę, że kto jak to, ale ty akurat możesz powiedzieć na przestrzeni tych lat wszystkich w Koronie, jak to ta atmosfera faktycznie wygląda, jak to twoim zdaniem jest?
No myślę, że naprawdę stworzyła się teraz taka, taka grupa ludzi i to połączenie tych charakterów jest na takim poziomie, że tworzymy nie tylko drużynę, która wychodzi jedenastu na boisko, ale, ale każdy no i rezerwowy i ci zawodnicy, którzy się nie łapią do, do kadry, że naprawdę tworzymy teraz e, taką grupę, że przyjemność przychodzić na, na trening i, i jeden za drugiego goni naprawdę e, aż, aż miło popatrzeć. Wiadomo, wyniki, dobre wyniki też tą atmosferę poprawiają, ale, e, ale mówię, są teraz w tej szatni takie charaktery, że naprawdę e, jesteśmy w stanie dużo, dużo zrobić i to widać na, bo, na boisku, bo też, też tymi cechami e, nadrabiamy i to jest wielka przyjemność grać w takim zespole teraz.
Może nie kamery, bo to jest
Nie, to będzie dobrze, to będzie dobry.
Nie ma szans, że trafisz nawet w to białe.
Ale dobrze to zrobiłeś, tylko że wiesz, ja pierwsze tempo chciałem się zabrać prawą nogą, ale Białe, ale dobrze leciał.
No, dawaj. No, trafił białe.
It's the part of the training, you know?
Pressure, pressure.
Yeah, pressure.
Oh.
Dominik, ot- otworzyłeś, otworzyłeś konto z bramkami.
No, tak, otworzony jest.
Jak się czuje?
Idealne, super.
Jest otworzone konto z bramkami, jest otworzone też konto z e, śpiewem w szatni, wszystko. Są asysty, są bramki, są śpiewy.
No, prawda, no. Wszystko super jest.
Jak się czuje zawodnik, który, który strzela pierwszą, pierwszą bramkę dla, dla swojego klubu?
No, no wielko, no.
Wyjątkowe chyba uczucie.
Dużo emocji, to było fajne. Żeby pomóc drużynę, to idealnie.
dziesięć tysięcy gardeł ryknęło, prawda?
Nie może, le, nic nie może być lepiej niż to.
Oby, oby więcej takich momentów, prawda?
No dokładnie, teraz jak powiedziałeś, drzwi są otwarte, czy konto jest otwarte, to teraz po prostu spadną wszystkie bramki.
Teraz już pójdzie łatwiej, teraz już z górki.
Tak. Pierwsze jest najtrudniejsze.
No i bardzo dobrze. Gratuluję ostatniej bramki. Można powiedzieć, że to trochę taka złota bramka, dziewięćdziesiąta szósta minuta, jak strzelasz, to już wiadomo, że, że to już jest, to już jest tyle w tym meczu i rozstrzygnęło to trzy punkty na nasze konto.
Tak, najważniejsze trzy punkty. I tyle.
Chyba.
No jak troje,
Przegrać dwa jeden, a zestrzelić mówiłem.
jak troje nie może tam wejść główką, to, to ktoś inny musi.
Ale jest takie uczucie chyba, nie? Że jak dziewięćdziesiąt, wiesz, w doliczonym czasie gry, to już wiesz, że przeciwnik, wiesz, już nic nie zrobi, nie? Rozpocznie może, może, może grę, ale to już wszystko i schodzicie do szatni, jest twoja bramka, kibice oszaleli.
Naprawdę, bardzo dobre to było.
No, gratuluję i tak.
Bardzo dobre emocje.
Tak się zapytaj, jak chciałeś celebrować?
Jak chciałaś, jak chciałaś celebrować, Siku, powiedz, tą bramkę?
No, chcę koszulkę zdjąć, ale mam trzy kartki już.
A, to dobrze, że się, wiesz, porę powstrzymałeś.
To kwestia ustalenia z Zagłębiem, jakie ich bramkarz może mieć kolory, nie?
Aha.
Powiedzmy, że oni chcą przyjechać na zielono, no to możemy sobie na niebiesko albo na czarno zagrać wtedy.
I to ty decydujesz wtedy o tym?
Nie, to kierownik takie rzeczy. Ja tylko wykonuję polecenie.
Władza nad wszystkim.
Nie mogą. Jedyne, co możesz mieć takie same, to spodenki. Muszą się różnić getry i koszulka. Ale cały na biało gra, nie? Normalnie. No ale wczoraj nie mogli białych getrów, no bo Chelsea miało białe, nie? No i zagrali z czarnymi getrami.
Co mieli koszulki białe, spodenki białe i czarne getry.
Dokładnie. Dokładnie tak.
Do czterdziestu procent taniej. Nastaw się na maj.
Trochę to nienaturalnie wyglądało, nie?
No, taki miks trochę.